Siemano ludzie, z tej strony blundi, to jest kolejny odcinek na moim kanale z gry Brawl Stars. No i dzisiaj, no, no niedawno osiągnąłem, e, jak widzicie, sześć tysięcy puszek, czyli również i bitowca. No dzisiaj też będzie sobie taki malutki opening, można tak powiedzieć. Najpierw otworzymy sobie pięć tych małych boksików na start. Zagramy rundkę. Reszta, reszta pozostałe te skrzyneczki. I zagramy rundeczkę, no i duże skrzynki i megaboxy jeszcze będziemy otwierać za gemy, bo tu stać nas, no to why not, albo nawet troszkę więcej niż te pięć. Będzie dużo expienia po tym postaci, po tym openingu, więc mnie to bardzo cieszy. O, jeszcze dodatkowo pięć gemów. Fantastycznie. Ostatnio się wyszło osiem na początek. I trochę hajsu i pięć gemsów poszło. Zajebiście, jak na mój gust. No to zacznijmy rundeczkę bitowcem. Może żebyśmy wyszli tego na plus w tym odcinku. Bitowcem będzie trzyma minus. Z Mortisem to takie średnie duo, jak na mój gust. Bo w ogóle, chociaż to wydaje się teraz solidne. Tylko, że jestem chuj strasznie powolną postacią. Hmm. Ja tutaj wolę tak pokampić i nie nic nie wnikać do ich walki. Kuźwa. To co to, co tamtym? Też umarłeś, Mortis, kuźwa mać. Nie, to tak się nie może skończyć, to, to się może skończyć walka w tym odcinku. Powalczymy jeszcze. Mortis, ty ci powalczymy dalej. O, musimy jakieś puszki zdobyć. Nie mam, nie mam zamiaru kończyć czwartego, na czwartym miejscu. Pomogłem ci, debilu. Kuźwa. Dobra, ja to pierdolę. Ja to walę, ja tutaj siedzę. <clears throat> Za sześćset dwa jeden bitowiec. Nie, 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 nie. Do Mortisa. Mortis, nie będę skończyć w poprzedniej rundzie. Niech to szlak. Ale jest plus siedem, jest spoko. Jest dobrze. Jak na mój gust. Już nie gramy, jak już mówiłem, tylko cała część odcinka to jest tylko i wyłącznie opening, więc zaczynajmy. Chyba że oczywiście, jak już mówiłem w pierwszym odcinku, każdy odcinek musi mieć z tej serii minimum dwadzieścia minut. O, kolejne gemy, zajebiście. Minimum dwadzieścia minut. Jeżeli szybko się uwiniemy z tymi skrzynkami, to jeszcze będziemy grać. Odblokowaliśmy postać na odcinku! Odblokowaliśmy Bibi na odcineczku. Fantastycznie! No to już wiem, z czego będzie drugi odcinek, kolejny następny odcinek z tej gry, czyli nawalanie Bibi. Fantastycznie. Mamy Bibi. Jest, jest zajebiście. Lecimy dalej. Takie openingi to ja rozumiem. Już na Bibi są te punkciki. Fantastycznie. Na odcineczku takie postacie to ja poproszę częściej, bo to jest... To, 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 to jest pierwszy raz, kiedy trafiamy postać na odcinku. Niewiarygodne. Fantastycznie. I to szkoda, że tak późno. Osiem klejnotów! Co jest? Jak teraz dzisiaj dropi? Jeśli to dalej pójdzie, to może być jeszcze dwa megaboxy. O, dwa bilety. No fantastycznie. Już mamy materiału pięć. Na stówę zdążymy. Bo. Dobra. Ostatnia skrzyneczka i lecimy do kolejnej rozgrywki, bo no sam, bo taki odcinek to jest nuda, no. Lecimy dalej i tym razem spróbuję ja na, nie na to, na nagrodzie. Bibi, będziemy grać Bibi dopiero na kolejnym materiale. Spokojnie.
Cholera. Kurde mam. Nie! Zabijcie kogoś tam. Kuźwa, przegraliśmy niestety, no trudno. Nie wszystko trzeba, nie, nie, wszystkiego nie można wygrywać, no. Nic się nie stało. Otwieramy dalej. Kolejne gemy, nie no, kuźwa, no. Czekaj, co, co było tutaj w sklepie? sześćset gemów, czyli... Mhm. Czyli byśmy, byśmy potrzebowali sto czterdzieści gemów, żeby otworzyć dwa. No, B, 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 nie dość, nie dość trafiona, to już kuźwa ma, będzie miała już sporo mocy. W końcu jak na tą grę to jestem nawet bogaty, dwa tysiące trzysta końców. Dobra, kolejne końce, pyk, pyk. Trzy bilety aż. Nice! Bi, Nita. Dwie postacie w jednym odcinku! Co tu się odwala? <laughs> Co tu się odwala, ludzie?
<laughs> To jest rewelacyjne, co tu się dzieje. Jeszcze kolejny gemsy dla mnie. Genialny odcinek. Genialnie. Kolejne gemy. Ja... Może jeszcze jakaś legenda wpadnie, to byłoby po prostu za... Będzie co nagrywać, będzie co nagrywać. No trudno, to też nie będzie polu... Ale wow, coś super. No już teraz to, to, to teraz duża leci. Tak trochę przedwcześnie, ale... Pięć gemsów, kolejne gemy. Wow! Aż mi Brawl Stars przez, przez chwilę zablokowało, bo nie wiem, co tu się odwala za rzeczy. Dwie postacie w jednym odcinku. Czy będzie więcej? Nie. I ostatni duży, mega duża skrzyneczka. Coś dropnie? Nie. Ale jest bilecik. I ostatnia skrzynka, na którą wszyscy czekali. Mega box. Nie, nie kupujemy. sześćdziesiąt gemów. Będzie coś? Nie ma nic, ale jest dużo hajsu. Dobrze jest. Kolejne osiem gemy. Superowo. I tym akcentem kończymy ten odcinek. Może się podobało, zostawcie łapkę w górę dla Tary i Bibi, który dropnęło nam w tym odcinku. Żegnam się z wami. Do widzenia. I oczywiście jeszcze zanim zakończymy, przypomnę wam o zostawieniu łapy w górę i subskrypcji pod filmem. No i teraz.